Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. Dlatego Stowarzyszenie Zielona Ziemia po raz dziesiąty zorganizowało w Radzionkowie przedszkolny festiwal ekologiczny, który przez ten czas zaangażował tysiące maluchów.
Na scenie widzieliśmy już prawie setkę przedstawień. Przewinęło się przez tą scenę około dwa tysiące dzieci.
W tym roku na scenie Centrum Kultury Karolinka zaprezentowali się wychowankowie dziewięciu przedszkoli nie tylko z Radzionkowa, ale też z miast ościennych, w tym Bytomia i Rudy Śląskiej. Dzieci przygotowały prace plastyczne i wzięły udział w przedstawieniach. Każde było wyjątkowe i niepowtarzalne.
Chłopcy są kropelkami deszczu i budzą do życia yy, kwiatki.
Dla dzieci festiwal to dobra zabawa i edukacja. Tegoroczna edycja festiwalu przebiegała pod hasłem Na ochronie środowiska nasze zdrowie zyska.
Już od najmłodszych lat uczymy dzieci segregowania odpadów, zachowań proekologicznych, wszystkiego, czego oczekuje od nas środowisko, żeby było po prostu lepiej.
Uczymy tutaj dzieci przez, przez wesołą zabawę, wydaje mi się, bardzo pożytecznych rzeczy, takiego kanonu zachowań, które każdy dorosły człowiek powinien mieć. Chcielibyśmy, żeby każdy wiedział, jak segregować odpady, jak dbać o środowisko, jak kochać przyrodę, jak opiekować się zwierzętami, jak dbać o swoje zdrowie. Tego wszystkiego dzieci uczą się najpierw w swoich przedszkolach, a potem efekt tej pracy już w takiej formie artystycznej pokazują na scenie.
W czasie festiwalu uczą się nie tylko dzieci. Wiedzę czerpią też rodzice.
Festiwal to jest również widownia, dlatego że dbamy o poziom artystyczny. Na scenie prezentują się nie tylko dzieci, ale dbamy o to, żeby, żeby była jakaś gwiazda. Od czterech lat jest to Bernadeta Kowalska z zespołem. Także na widownię bardzo licznie przychodzą nauczyciele, rodzice, opiekunowie, w końcu fani <laughs> Bernadety Kowalskiej.
Patronat honorowy nad wydarzeniem objął między innymi burmistrz Radzionkowa Gabriel Tobor.
My dzisiaj po wdrożeniu systemu gospodarki odpadami ciągle mamy dzikie wysypiska, ciągle mamy problemy, więc myślę, że to jest potrzebne, żeby od najmłodszych lat kształtować taką pełną świadomość ekologiczną.
Kolejny festiwal za rok.